Witajcie! Z tej strony Draconager, a oto przed wami trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Happy Game. Mamy już za sobą jeden koszmar. Tak, to, to jeszcze nie jest koniec oczywiście. I tym razem jesteśmy na jakimś, na jakiejś łące, takiej, no, uroczo wyglądającej. Ale niech was nie mylą pozory. Przypominam, w co gramy, jakby ktoś zapomniał. Jak to było? Happy Game to nie jest wesoła gra? Hmm? Hmm. No, wstajemy z łóżka, przypuszczam. Albo tutaj, o. W ten sposób. Eee, tak. Bo dlaczego by nie? A jak chcę... Dobra, nie mogę... Jak klikam strzałkę w lewo, to postać robi coś takiego. To jest zbyt piękne, to jest zbyt piękne, to jest zbyt piękne. Ja. Nie mogło być zbyt normalnie, co nie? Nawet w takim, powiedzmy, uroczym miejscu. No i dawaj, pytanie. Tutaj widzę i ten dzwon, i marchewkę. <laughs> Okej. Aha. No tak, rozgadanej marchewki tu jeszcze nie mieliśmy, co nie? Hmm. Czy ja mogę coś z tobą zrobić? Czy niekoniecznie? Na razie mam marchewkę. Pytanie, w którą stronę... Aha. Czekaj, czekaj, jakbym wręczył. <laughs> Patrzcie, jak się łaszą. No spoko. A tam była jakaś marcheweczka może? Możemy się wrócić. Nie wiem po co, ale okej. Mnie to dynda w sumie. Jak, jak mi dadzą taką możliwość, to korzystam. No patrzcie, jaka interakcja. Taka ciekawostka w sumie. No a patrzcie, jaki ja mam... A nie, przecież to jest koło. Tak w koło Macieju. Ale tak też można.
Biedroneczka! Ale fajnie. Leć do nieba. Przynieś mi kawałek chleba. Dobra, na razie jest istna sielanka. Czekaj, może ustaw się troszkę, o, pomiędzy kolegami. Tak będzie ładniej wyglądać. Co on odwala? Gdzie on, kurde, się wybiera? Masz. Co za ćwok, no. Czekaj, czekaj. Aha, on chyba tak musi być, że tutaj. Dobra. No niech i tak będzie. Eee, fuj. Hmm. Nie wiem, po co miałbym to robić, ale okej. O właśnie. Łocie, panie. Nie podoba mi się. No właśnie. A, nie, nie, nie. Co za po prostu pojebana gra. Kanibala nam tu brakowało, co nie? Okej. Czy ja coś zrobiłem źle, czy po prostu powtarzamy to, co było? No mogę sobie tak po prostu poskakać po łóżku i czekać, aż się obudzą? No raczej nie. Nie, to raczej jest obowiązkowa część gry. Raczej. Aha, i tak mi będzie teraz... Czyli trzeba znaleźć na niego jakiś sposób. Aczkolwiek ciekawostka, jest jakieś osiągnięcie na Steamie. Tylko pytanie, za co ono jest. Bo to jest chyba opcjonalne. Za określoną ilość razy? W sensie jak nas zje? Czy co? To jest bardzo dobre pytanie. Hmm, marcheweczki, marcheweczki. No spoko.
Wiecie co, ja muszę sprawdzić w sumie, bo wolę jednak osiąg- z, z osiągnięciami być na bieżąco, także dajcie mi chwilkę. Witam was ponownie na początku gry, bowiem okazało się, że jest pewne osiągnięcie, którego nie zdobyłem, a jest ono całkiem sprytnie ukryte. Czy pamiętacie może, być może, tę oto ścianę? I sobie pomyślicie, kurwa zwariował, na ścianę się będzie lampił pewnie. No nie. To co będziemy robić? Wyburzać ją? Też nie. Patrzcie, ściana się zmieniła. Już chyba wiemy, do czego to zmierza, co nie? O, to jest ciekawe. Ma- makabrycznie urocze, czy coś? <laughs> Nie spodziewałbym się, że można ukryć osiągnięcie w ścianie. Tak jakby. No i tak się oto zmienia. Trzeba po prostu tak co chwila to robić. Tak ciągle, aż dostaniemy osiągnięcie. No i dobra, kontynuujmy. To jest ciekawe, co? Hmm? Spodziewaliście się tego? A no właśnie. Hmm. Czy zaszła jakaś zmiana teraz? Nie jestem pewien. A, zachodzą, zachodzą, tylko takie trochę subtelniejsze, powiedzmy. I to jest to? Chyba jeszcze nie, ale jesteśmy, myślę, blisko. No trzeba po prostu powtarzać, aż się uda. Jeszcze, jeszcze. Gra nie odpuszcza. Dziwne, wiem. Wow, to wygląda naprawdę mrocznie. Kto wie, może to jest jakaś... Może, może ma to jakiś głębszy sens. Kontynuujmy, kontynuujmy. Ej, czy to nie jest niejako zapowiedź tego, co nas czeka? Nie wiem, ale nie podoba mi się to, co tu widzę. Ja pierdzielę. Ja wiem, że to, co robimy, jest popieprzone, ale cała gra taka jest. Dobra. Jeszcze, jeszcze. Czy to już? No jeszcze nie.
Patrzcie, to też już znamy. O kurde, nie, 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 nie. Jest! The Happy Wall! Wesoła ściana. O to nam chodziło. Nie wierzę, że poświęciłem na to jakiś ułamek swojego życia. Co ja z nim robię najlepszego? Co, co ja wyprawiam? I to wszystko dla osiągnięcia, które jest cholernie dobrze ukryte. Kto by kuźwa wpadł na to, że ściana będzie się zmieniać? Trzeba po prostu wiedzieć, albo nie wiem, uprzeć się, że... Hmm, jakby to powiedzieć. Raz natrafisz na ścianę, odejdziesz i pomyślisz sobie, a może teraz coś się zmieniło. I tak będziesz po prostu do skutku ten robił. Można i tak w sumie. Też jest jakaś opcja. To albo wiedza, albo na farcie, no. <laughs> Tak. No dobra, no to wróćmy do gry. No dobra, skoro to osiągnięcie mamy już za sobą, to możemy kontynuować. Eee, jeśli chodzi o to osiągnięcie, o którym wcześniej myślałem, to jeszcze za wcześnie, jeszcze za wcześnie. No dobra, w każdym razie. Hmm. Dobra. Raczej nie mogę kilku naraz nosić. No właśnie. Niech mi ktoś wyjaśni, po co ja mogę wyjmować te marchewki. To mnie fascynuje. Czekajcie, czekajcie. Jeśli ja otwieram tę norę, to pewnie muszę do niej wskoczyć. A żeby to zrobić, no muszę przebiec się po tym jakby, no, okręgu powiedzmy. Jak to zrobić? To jest ciekawe. Mam pewne koncepcje, mam pewne zamysły w głowie. Że jakby trzeba te króliki poumieszczać tak, żeby one były w różnych miejscach, co pozwoliłoby co pozwoliłoby nam uciec, podczas gdy on by je pałaszował. Czy coś. No ja myślę, że jest to warte wypróbowania. Nie obiecuję, że to zadziała. Czy to za pierwszym razem, czy w ogóle.
Dobra, tego to ja bym dał bardziej pod koniec. Po tej stronie. Nie przyjrzałem się niestety temu, ile on je tego królika. No troszkę czasu mu to zajmuje, więc można to wykorzystać na naszą korzyść. To nie będzie idealnie rozmieszczone, powiedzmy, mm, w równych odstępach czy coś, ale no już trudno. Nie wiem, ciebie to może tutaj, powiedzmy. Chociaż nie, za blisko, za blisko, patrzcie. Tutaj jest ten czerwony. Ale pomysł wydaje się być sensowny. Jak się nie uda teraz, no to najwyżej dopracujemy i tyle. Nie wiem, tutaj powiedzmy. Fajna plansza w ogóle, taka, no nawet pomysłowo. A, możemy wyjmować, żeby je przemieścić, no dobra. Dobra, może się uda. No nawet, nawet. Chociaż teraz to kółko jest troszkę inaczej zaprojektowane. Ale może się uda. Bohater biegnie sam. Jest dobrze, jest dobrze. Patrzcie, widzicie? Dobrze pomyślane. Ciekawa zagadka. Czyli niejako w tej grze można zginąć. Tak jakby. No oczywiście możemy, trzeba będzie po prostu powtórzyć etap. Domyślam się, co trzeba zrobić. Rozejrzę się jeszcze. Ale chyba nic innego nie zrobimy tutaj. O, fuj! Miejcie litość nad mą duszą. Dobrze, i co to jest? Co to robi? Nie, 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 tylko nie gilotyna. Nie no, nie wyciągniemy tego. Za, za dużo waży. <laughs> Familiada. Z marchewką. No nie idzie. Hmm, hmm, hmm. Jaki uroczy przycisk do jakże nieuroczego urządzenia. To jest po prostu okropne.
Już myślałem, że mnie zgilotynuje zaraz. O nie, nie mówcie mi nawet! Nie, nie, nie! O nie! A... Ha? Dobra. Dlaczego nie jestem zaskoczony? Bo pomyślałem, że coś takiego się wydarzy? Nie mogę z tego. Nie mogę. Czy to jest tak na poważnie? Czekajcie, tam była jeszcze jedna marchewka, więc potrzebujemy więcej. Dobra, to już nie przypomina familiady, tylko jakieś uciechy w... Eee, burdelu B D S M, ale dobra. Tak, potrzebujemy więcej siły roboczej. Mocniej. Co? Co? I L James mogłaby na podstawie tego książkę napisać. No co? Kto powiedział, że to będzie poważna seria? Co, nie mogę sobie pojajcować? Co, co z tego, że gatunek jest jaki jest? Ja tam problemu nie widzę. Nie ma to jak kreatywność. Zdecydowanie. Wielka rewolucja francuska. Rok któryś tam, nie pamiętam który, bo jestem noga z historii. E, gilotyno... Giloty... Gilotynowizowany, czekaj, gilot... Gilotynowane, o. I chuj. Można i tak. No dobra, no damy radę? Ehm, dobra. Gdzie to warzywo? Co?
Weź mi pomóż. Aha, okej. Boże święty. Ja muszę zadzwonić do kolegi i zapytać, czy kiedyś coś takiego widział. Co? Czy ktokolwiek oczekiwał normalności po takiej grze yy, z takim youtuberem? W takiej serii? O kurna, nie, to się... Okej, to jeszcze nie jest ten królik. <laughs> Big Chungus normalnie. Co ty możesz zrobić ciekawego? No kurde, no z całej siły i gówno z tego. Dobra, słuchaj. Co... E, wiecie co, oni chyba są e, połową ciała w grobie? Tak dosłownie ich przenośli? Nie wiem, nieważne, dobra. Co ja mam z tobą zrobić? Gargantuo. <laughs> Aha, dobra, już chyba wiem, do czego to zmierza. Niestety albo niestety. Ja pierniczę. No dobra, kolejny etap zaliczony. Jej. No to jest ciekawe. O żeż ty. <laughs> To wygląda jak połączenie, jak jakaś podróbka. Nie wiem, połączenie Sonika z Misiem Uszatkiem czy coś. Ja pierdzielę. To jest niezłe. Narkotyki są potrzebne, gdy się ma takie gry. Po prostu.
Ach. Dajcie mi chwilkę, sprawdzę czas nagrania, w sensie ile już nagrywam. No jak tak spojrzałem, to jest dobry moment, żeby <laughs> zakończyć. Niestety mam tę tę niewygodę, że gra, gry chyba nie da się uruchomić w okienku, przez co muszę zatrzymywać grę, bo jest na pełnym ekranie, żeby sprawdzić po prostu czas w O B S-ie. Taka ciekawostka. Ale dobra, nie będę was zamęczał tymi moimi smutami, smętami i tak dalej. I tak dalej. Ech, kraina wesołych serduszek. Nie mam pytań po prostu. Będzie ciekawie. No powiem wam, że te zagadki z tym wielkim spaślakiem też były całkiem ciekawe. Trzeba było trochę pomyśleć, jakby go tutaj wykiwać. No. Twórcy mają łeb na karku. To dobrze. To dobrze. Zobaczymy, co jeszcze przygotowali. Ale na razie to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!